Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców stycznia. Takie odcinki pojawiają się na moim kanale zazwyczaj co około 2-3 miesiące, ale w styczniu przetestowałam mnóstwo fajnych produktów, kosmetyków do makijażu, do pielęgnacji, a także fajne urządzenie do mezoterapii bezigłowej do użytku domowego. Tak więc stwierdziłam, że nagram dla Was taki odcinek. Wiem, że lubicie ulubieńców i wiem, że kupujecie produkty i kosmetyki z mojego polecenia. Mam nadzieję, że interesuje Was taka tematyka filmu. Nie zapominamy o kciukach i przechodzimy oczywiście do ulubieńców stycznia. Na początku stycznia od marki Garret Electronics otrzymałam takie oto urządzenie. Jest to, słuchajcie, urządzenie do mezoterapii bezigłowej, właśnie do domowego użytku. Powiem Wam, że bardzo bałam się używać taki sprzęt, ponieważ moja skóra jest wrażliwa. Gdzieś tam mam drobne zaczerwienienia na skórze po mocniejszym dotknięciu, pękają mi też naczynka, więc obawiałam się trochę korzystać z tego urządzenia. Ogólnie nie korzystam z usług kosmetyczek. Raczej jeśli idę do kosmetyczki, to tylko na oczyszczanie twarzy. Nigdy nie korzystałam z zabiegu jakiegoś liftingującego, ujędrniającego, czy też właśnie mezoterapii, więc tym bardziej cieszę się, że mogłam przetestować to urządzenie. Ja mam najnowszą wersję tego urządzenia, są jeszcze inne. Ta akurat nazywa się Beauty Fresh Skin Pro. W tym urządzeniu mamy 6 trybów pracy. Nie ze wszystkich korzystam, od razu Wam powiem. Moje dwa ulubione to jest zdecydowanie tryb nawilżający i tryb chłodzący. Możemy dostosować na początku korzystania z tego urządzenia moc pracy. Ja zazwyczaj korzystam tak z poziomu 3-4, jeśli chodzi o nawilżanie skóry. I do tego celu zazwyczaj używam po prostu jakiegoś kremu nawilżającego, czy też serum. Zauważyłam, że kremy dużo fajniej się wchłaniają. Skóra po użyciu tego urządzenia jest naprawdę bardzo gładka, taka napięta, jędrna. No jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona tym, jak to urządzenie wpływa na moją skórę. Urządzenie jest fajne, poręczne, takie idealne do dłoni, bardzo łatwe w obsłudze. Zdecydowanym plusem jest też to, że od kiedy mam to urządzenie w domu, to powiem Wam, że ani razu go jeszcze nie ładowałam, także ten akumulator wbudowany jest naprawdę bardzo wytrzymały i ta bateria bardzo długo trzyma. Myślę, że zwłaszcza przed makijażem takie urządzenie świetnie się sprawdzi, ponieważ po użyciu tego urządzenia skóra jest taka jędrna, napięta. Mam wrażenie, że te składniki aktywne z kosmetyków jeszcze bardziej wniknęły w głąb mojej skóry i skóra jest świetnie przygotowana pod makijaż. Ja tego urządzenia używam oczywiście stosunkowo krótko. Myślę, że jeśli to będzie kilka miesięcy, to będzie już taka naprawdę fajnie zauważalna różnica. Ważna jest oczywiście systematyczność. To urządzenie skutecznie jakby odwiodło mnie od pomysłu gdzieś tam chodzenia na jakieś zabiegi. Takie urządzenie wydamy raz pieniądze i ono będzie nam służyło przez naprawdę długi czas. I jeśli ktoś nie ma czasu, tak jak ja, chodzić do kosmetyczki na jakieś zabiegi, Jeśli wolicie zrobić coś dobrego dla swojej skóry w domu, to myślę, że jest to naprawdę fajne urządzenie. Moim drugim ulubionym trybem jest tryb Cool. Ja pokażę Wam, jak to wygląda. Tutaj zapala się takie światło. Ta płytka tutaj z tyłu zaczyna się tak dosyć mocno schładzać. Myślę, że ta funkcja Cool świetnie się sprawdzi również w okolicy pod oczami. Jest naprawdę super uczucie takiego zimnego kompresu. Urządzenie też ma taką nakładkę, pod którą możecie sobie włożyć wacik kosmetyczny. Na ten wacik nałożyć na przykład jakiś ulubiony produkt do oczyszczania. A oprócz tego chciałam Wam powiedzieć, że marka Garret przygotowała dla Was kod rabatowy na hasło Madeline20. Macie 20% zniżki na wszystkie produkty, na cały asortyment, a też powiem Wam, że na tej stronie nie tylko znajdziecie takie urządzenie do mezoterapii, są także depilatory, szczoteczki soniczne, smartwatche, także jest naprawdę szeroka gama produktów. Jest to polska firma, a polskie firmy z fajnymi produktami warto wspierać, więc jeśli tylko będziecie mieli ochotę na zakup jakiegoś urządzenia z moim kodem, to serdecznie Was zapraszam. Przechodzimy teraz do pielęgnacji i do polecenia mam Wam tutaj kilka produktów. Przede wszystkim chciałam zacząć od maseczek marki Skin 79. Zauważyłam, że chyba jest to jakaś nowość w Hebe. Tam je kupiłam na promocji. Najpierw kupiłam dwie na wypróbowanie. Miałam jechać gdzieś na wakacje i kupiłam sobie maseczki z aloesem. Do wakacji niestety nie doszło, ale maseczki oczywiście przetestowałam. I jak tylko przetestowałam te dwie sztuki, to poleciałam kupić kolejne. W zasadzie udało mi się chyba złowić wszystkie rodzaje. Jest ich 4 albo 5, przynajmniej z tego co pamiętam. Maseczki kosztowały około 6 zł na promocji i muszę Wam powiedzieć, że oprócz maseczek Wen będą to zdecydowanie moje ulubione maseczki w płachcie. Mają tyle płynu, że jesteście w stanie sobie ten płyn jeszcze wykorzystać później, wklepując go w twarz i na przykład do tego możecie dołożyć urządzenie, tak żeby jeszcze wprowadzić tę maseczkę dokładnie w skórę. Powiem Wam, że jestem zachwycona, są tak naprawdę nawilżone, mają tyle płynu, że jeszcze tyle płynu oprócz maseczek Wen w żadnych maseczkach nie znalazłam, także serdecznie Wam polecam. Świetnie mi się sprawdzają, bardzo fajnie nawilżają skórę, no i zdecydowanie właśnie plusem jest ta ilość płynu. To mnie przekonuje. Ja nie lubię takich suchych maseczek w płachcie, wtedy mam wrażenie, że nic te maseczki nie dają, natomiast gdy ta maseczka jest tak mocno nasączona, daje naprawdę przyjemne nawilżenie i używając na przykład tej maseczki przed snem, ja często już nie dokładam niczego innego, bo tego produktu tak naprawdę jest tam tyle w środku, że jest to dla mnie taka maseczka na całą noc, ona się tam spokojnie wchłania. Muszę sprawdzić, czy te maseczki są dostępne na stronie Skin 79, bo być może tam będą odrobinę w niższej cenie lub co jakiś czas może się trafić na nie jakaś zniżka. Także serdecznie Wam polecam, uważam, że maseczki naprawdę godne uwagi. Kolejny kosmetyk do pielęgnacji to serum marki It's Skin. Jest to serum, które bardzo serdecznie Wam polecam.
Myślę, że sprawdzi się zarówno do skóry suchej, jak i do skóry wrażliwej, do skóry z problemami z trądzikiem. Bardzo uspokaja moją skórę po demakijażu. Czuję takie wygładzenie, naprawdę fajne nawilżenie. Dla osób, które lubią kosmetyki bezzapachowe, zdecydowanie się nadaje. Ma według mnie oczywiście przepiękny, ale słodki zapach, więc myślę, że nie każdemu może się spodobać. Nie jest to tani produkt, natomiast myślę, że jest godny uwagi dla osób, które mają problemy z wrażliwą skórą, dla osób, które mają problemy z trądzikiem. W składzie znajdziemy m.in. wyciąg z wąkrotki azjatyckiej, która jest uprawiana na Madagaskarze. Oprócz tego w składzie jest fajny koktajl z naturalnych olejków, m.in. z olejku z pestek cytryn, z bergamotki, z pomarańczy, które mają działać przeciwzapalnie, mają pomagać w regeneracji skóry, mają działać właśnie wygładzająco i tak naprawczo na naszą skórę. Także serdecznie Wam polecam. Ja to serum stosuję pod makijaż i też testowałam go właśnie pod makijażem na tłustej skórze, także myślę, że sprawdzi się naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Nie jest to tani produkt, natomiast jest tutaj aż 80 ml, więc myślę, że cena jest jak najbardziej też adekwatna do składu i do jakości tego kosmetyku. I kolejny produkt do pielęgnacji to olejek do demakijażu, nowość marka Need It Nature. Jest to młodsza siostra marki Mokosh, mam nadzieję, że tak się to czyta. Powiem Wam, że od stycznia mam przyjemność testować te kosmetyki, mam też inne produkty, ale najbardziej z całej serii właśnie urzekł mnie ten olejek do demakijażu. Bardzo ładnie pachnie, jest mega wydajny, bardzo dobrze przede wszystkim rozpuszcza makijaż. Cena nie jest jakoś bardzo wysoka, a jakość tego produktu naprawdę jest super. Tak mi się spodobał ten olejek, że postanowiłam napisać do marki Need It Nature, czy nie chcieliby zostać jednym z partnerów szkolenia do gift bagów, które dostaną moje kursantki z części praktycznej na szkoleniu, i przysłali mi całą paczkę, więc cieszę się, że też niektóre z Was dzięki uprzejmości marki Need It Nature będą miały okazję przetestować te olejki. I ostatni produkt jest to żel do powiek i pod oczy ze świetlikiem lekarskim polskiej marki Floslek. Powiem Wam, że kosztuje 10 zł, a działa naprawdę cuda. Ja przy moim trybie pracy, czyli makijażu na YouTubie, gdzie czasem wykonuję kilka makijaży pod rząd, mam często podrażnione oczy, podrażnione oczy demakijażem. Ten produkt sprawdza się świetnie zarówno na dzień, jak i na noc. Bardzo fajnie sprawdza się pod makijażem, ma taką lekką, żelową konsystencję. W składzie jest aloes, więc trzeba mieć to na uwadze, że nie jest to produkt dla osób, które mają alergię na aloes. Bardzo dobrze współpracuje z makijażem, nadaje się też fajnie na przykład na wieczór, pod jakiś bardziej treściwy krem, jako taki pierwszy kosmetyk łagodzący właśnie po demakijażu, okolice pod oczami, także serdecznie Wam polecam. Za 10 zł naprawdę perełka, perełka teraz w mojej kosmetyczce, używam regularnie rano i wieczorem. Właściwie się z nim teraz nie rozstaję i jest to produkt, który na pewno z chęcią kupię ponownie. Żel ma bardzo fajną, lekką konsystencję, szybko się wchłania. Na początku może czuć taki trochę delikatnie drogeryjno-babciny zapach, jak ja to mówię, Natomiast po chwili ten zapach ustaje, więc nie powinien być jakiś drażniący. Serdecznie Wam polecam. Przechodzimy teraz do produktów do makijażu i moim zdecydowanie hitem i ulubieńcem stycznia był podkład od Charlotte Tilbury. Nie zrobiłam testu w styczniu, ponieważ zwyczajnie nie starczyło mi czasu. Półtora tygodnia w styczniu zabrało mi przeziębienie. Nie byłam w stanie niczego nagrywać, siadać przed kamerą, więc stwierdziłam, że już nie będę nagrywać tego testu, tylko po prostu powiem Wam o tym podkładzie w ulubieńcach i na pewno ten podkład pojawi się też w jakimś tutorialu w lutym. Jeśli chodzi o sam podkład, ma on dawać piękne, zdrowe wykończenie i powiem Wam, że zdecydowanie tak jest. Według mnie jest to podkład, który nadaje się idealnie do skóry suchej, do skóry pani w eleganckim wieku, do skóry dojrzałej. Myślę, że może też się nadać do skóry mieszanej, natomiast raczej odradzam go do skóry tłustej. Jeśli już przy skórze tłustej, mieszałabym go raczej z jakimś cięższym podkładem matującym. Jeśli chodzi o samo rozprowadzanie, bardzo fajnie rozprowadza się palcami, można go delikatnie doklepać gąbką, jednak ja przyznam Wam się, że odkąd go mam, raczej używam go właśnie przy użyciu paluszków. Bardzo przyjemnie rozprowadza się palcami, ładnie stapia się ze skórą. Palcami mam wrażenie, że używam go dużo mniej niż w przypadku nakładania podkładu gąbeczką. Także uczciwie przyznam, że jestem zachwycona tym podkładem. Daje delikatne, takie satynowe odbicie światła, ale ma bardzo przyzwoite krycie, więc dla osób, które mają skórę suchą, ale które potrzebują większego krycia od podkładu, to to jest idealna propozycja. Jego cena jednak nie jest najniższa, więc no tutaj zdecydowanie jest to produkt z wyższej półki. Jeśli chodzi o kolor, mam na razie 4N, na pewno zamówię więcej. Dla mnie wydaje mi się teraz na tę porę roku idealny byłby odcień 3N, ale zamówiłam 4N, więc z tego korzystam. Zazwyczaj przeciągam go sobie po prostu również po szyi, żeby nie było jakiegoś odcięcia. Jeśli chodzi o konsystencję, jest to podkład, który należy raczej do tych rzadszych, niemniej jednak ma naprawdę spore krycie, także tutaj, żeby Was nie zgubiło to, że on dosyć szybko spływa. Wydaje mi się, że jeśli skusicie się na ten podkład, to pokochacie go tak samo jak ja. I pozostajemy przy makijażu twarzy i tutaj polecę Wam korektor z Biedronki Bell, limitowana kolekcja, ale powiem Wam, że u mnie i też teraz byłam w mieście rodzinnym i jeszcze są dostępne produkty, także tutaj zdecydowanie wydaje mi się, że jeszcze jeśli dobrze poszukacie, to jesteście w stanie zdobyć produkty z tej kolekcji. I ja w teście tej nowej kolekcji używałam koloru 1, natomiast poszłam do Biedronki i w innej udało mi się znaleźć dwójkę, także w okolicy pod oczami zazwyczaj używam dwójki, a z jedynki korzystam do rozjaśniania. Fajny, lekki korektor, tak rozświetlający okolice pod oczami, także serdecznie Wam polecam. I kolejny produkt z tej samej kolekcji to jest puder z kwasem hialuronowym, świetny, wygładzający, delikatnie satynowy, po prostu puder idealny dla osób, które lubią takie wykończenie. Z pudrem myślę, że będzie tutaj gorzej, ponieważ od zakupów właściwie nie widziałam go w żadnej Biedronce.
Także myślę, że tutaj jeśli chodzi o polowanie, to już może być dużo gorzej. Natomiast jeśli tylko go zobaczycie, to moim zdaniem nie ma się nad czym zastanawiać. Fajny produkt za niską cenę. I kolejne moje odkrycie i zdecydowanie hit stycznia. Jeśli miałabym wybrać jeden z trzech produktów, to zdecydowanie byłby to ten rozświetlacz. Idealny, szczególnie do dekoltu. Przepięknie wygląda na dekolcie. Ja mam odcień 02 Gold Glow. No i jak widzicie, mam już denko, więc to, o czym świadczy, jest naprawdę świetny rozświetlacz, zwłaszcza właśnie do dekoltu, delikatnie przyciemniający skórę na dekolcie, więc świetnie się sprawdzi dla osób, które na przykład używają ciemniejszych podkładów i chcą sobie później wyrównać szyję z dekoltem. Daje przepiękne rozświetlenie. Moim zdaniem jest to naprawdę bardzo ładny, fajny rozświetlacz, który delikatnie właśnie w tym kolorze będzie przyciemniał Wam skórę, więc ja do twarzy go nie używam, ale idealnie mi się sprawdza do dekoltu, także serdecznie Wam polecam, bo jest to produkt za niewielkie pieniądze. Jego konsystencja jest super, jest taki mięciutki w dotyku. Uważam, że niektóre wysokopółkowe rozświetlacze mogą temu produktowi czyścić buty. Myślę, że ten produkt będzie idealny na lato. Ja, słuchajcie, zrobiłam już zapas, bo obawiam się, że po tym filmie może on zniknąć z półek, także cóż, serdecznie Wam polecam, naprawdę bardzo fajny produkt. Jeśli chodzi o makijaż twarzy, to by było na tyle. Nie chciałam też, żeby było tutaj za dużo produktów, testowałam też inne produkty, niemniej jednak nie skradły one może mojego serca aż tak, żeby pojawić się w ulubieńcach. Natomiast polecę Wam coś, co jest bardzo uniwersalne i wiem, że wiele osób po moim teście tej oto palety, czyli palety Glam Face Palette od Natashy Denony, kupiło ją, także cóż mogę powiedzieć, kocham tę paletę, uwielbiam, używam jej właściwie codziennie, zwłaszcza produktów do makijażu, twarzy. Róż jest obłędny, bezbłędny, sprawdza się naprawdę świetnie, ma przepiękny kolor, bardzo fajną konsystencję, rozświetlacz jest rewelacyjny i gdyby ten rozświetlacz był możliwy do zakupu osobno, na pewno bym go z chęcią kupiła. Jest to absolutnie jeden z lepszych rozświetlaczy, jakie miałam w swoim życiu. Jeśli chodzi o kolorystykę cieni, bardzo lubię, bardzo fajnie mi się sprawdzają te kolory zarówno na co dzień, jak i na wieczór. Błyski bardzo do mnie przemawiają. Ogólnie ja z błyskami Natashy Denony nie bardzo się lubię. Jak mam być szczera, bardzo rzadko coś mi się podoba, jeśli chodzi o te palety w rozmiarze midi. A tutaj wszystkie cienie są dla mnie do wykorzystania. Błyski według mnie są przepiękne, cienie mają oczywiście fantastyczną konsystencję, więc jeśli tylko będziecie miały ochotę i jeśli będziecie miały oczywiście fundusze na zakup takiej palety, to serdecznie Wam polecam. Jedyne, czego mi brakuje, o czym mówiłam w filmie z testem tej palety, to bronzera. Uważam, że miejsce tutaj u góry jest zdecydowanie niewykorzystane. W zupełności tego miejsca starczyłoby na bronzer, gdyby trochę ścisnąć te cienie i wtedy faktycznie byłaby to paleta kompletna. Tak, oprócz tego, jak ja gdzieś jadę, jak byłam u rodziny, to zabrałam jeszcze dodatkowo bronzer. Opakowanie jest przepiękne, eleganckie, trochę się odbijają paluchy, wiadomo, ale przymykam na to oko, bardzo mi się podoba, bardzo ładnie wygląda na toaletce. Myślę, że jest szansa, że skuszę się na ciemniejszą wersję. Jeszcze jej nie kupiłam, ale Wy ją polecałyście w komentarzach. Także cóż, ja polecam jeszcze osobom niezdecydowanym, jest naprawdę bardzo fajnej jakości paleta. I teraz przechodzimy stricte do makijażu oczu i tutaj tak naprawdę moją jedyną ulubioną paletą w styczniu Była paleta Frozen Roses od Mexmo. Uwielbiam ją, przepiękna, chłodna kolorystyka, bardzo fajnie się z tą paletą pracuje. Nawet już w jednym cieniu widzicie, zrobiłam denko. Jest to zdecydowanie przepiękny kolor i jest to kolor roku 2022, więc jeśli szukacie takiego koloru, to serdecznie Wam polecam. Przepiękna kolorystyka, bardzo fajne błyski. Ogólnie w tej palecie brakuje mi tylko beżu, ale przyznam Wam, że szkoda by mi było zabierać jeden cień z tej palety, bo wszystkie są do wykorzystania i na pewno kupię kolejny egzemplarz, chociażby dla tego fioletowego cienia. Nie wyobrażam sobie pracy bez tego cienia. Jedynym minusem tej palety jest to, że jest troszeczkę mniej sprasowana niż na przykład paleta Nude Fantasy. Dużo bardziej się sypie, więc też prędzej w tej palecie będą się robiły denka. Natomiast paleta jest naprawdę fajnej jakości, bardzo ładna kolorystyka, cienie się przepięknie są, blendują, także jeśli jeszcze się zastanawiacie, to serdecznie Wam polecam, żebyście później po prostu nie żałowały, że już jest na przykład wyprzedana. Ponieważ fiolet to jest kolor 2022 roku, więc polecę Wam jeszcze trzy produkty uzupełniające do makijażu oczu właśnie w fioletowych odcieniach, z których bardzo chętnie korzystam właśnie w ostatnim czasie. I pierwszy z nich to wodoodporny Color Fix od Danessy Myrics w takim przepięknym, energetycznym, fioletowym kolorze. Odkąd mam ten produkt, używam go właściwie codziennie, codziennie robię nim kreskę, nakładam go na linię wodną, sprawdza się naprawdę doskonale. Jest to produkt multifunkcyjny, który możecie używać właśnie jako mokry produkt, jako bazę pod cienie. Możecie robić nim kreskę, możecie używać go do ust, możecie używać go właśnie na linię wodną, więc uważam, że jeśli jesteście fankami fioletu, to warto się w taki produkt zaopatrzyć. Cena tego produktu nie jest niska, bo kosztuje około 90 zł, natomiast jeśli jesteście fankami fioletu, ja tych Color Fixów używam już od dłuższego czasu i tutaj tak naprawdę pojemność jest bardzo duża, używamy tego produktu bardzo mało. Jeśli tego produktu nie będziecie zostawiać otwartego, to naprawdę nie musicie się martwić. Ten produkt starczy Wam naprawdę na bardzo, bardzo długi czas, na pewno na dłuższy czas niż na przykład eyeliner z Inglota. Także serdecznie Wam polecam, jeśli macie ochotę na fajny, fioletowy, uniwersalny produkt, który zastąpi Wam bazę pod cienie, zastąpi Wam eyeliner i zastąpi Wam produkt na linię wodną, to zdecydowanie jest to produkt godny polecenia. Kolejnym produktem, którego używałam w ostatniej lekcji makijażu, kto jeszcze nie widział, to serdecznie Was zapraszam. Lekcja makijażu w fioletach, być może YouTube Wam nie pokazał. Jest to kredka Sephora 12 Hour, wodoodporna w kolorze 55 Purple Illusion. Przepiękna kredka w kolorze takiego chłodnego fioletu, idealna do kresek, na linię wodną, zastygająca, więc idealna też dla powiek właśnie opadających, czy też dla osób, które mają tłuste powieki. Jest naprawdę świetna. Mam kilka kolorów tej kredki i powiem Wam, że każdy kolor jest tak samo świetny, także serdecznie Wam polecam. I ostatni produkt, który jest teraz na wyprzedaży, jest to kredka Long Lasting od Glam Shopu w kolorze elektryczny fiolet. Powiem Wam, że jest to naprawdę bardzo fajnej jakości kredka zastygająca. Fiolet tej kredki jest trochę bardziej taki żarówiasty, powiedziałabym, i lekko ma satynowe wykończenie, niemniej jednak fajnie nadaje się zarówno na linię wodną, jak i do robienia kreski. Również jest to kredka, która zastyga, więc nic się tutaj nie będzie ruszało. Tego produktu znowuż w innym kolorze.
który zresztą też bardzo lubię, taki delikatny róż różowe mleko. Używałam w ostatnim filmie z takim makijażem upiększającym, także możecie tam zobaczyć tę kredkę w akcji. Natomiast jeśli szukacie czegoś w takim fajnym, energicznym fiolecie, to serdecznie Wam polecam tę kredkę, jeśli jeszcze uda Wam się ją oczywiście zdobyć, bo aktualnie są na wyprzedaży te kredki w Glam Shopie. I jeśli chodzi o makijaż oczu, to w zasadzie by było na tyle. Mam jeszcze do polecenia Wam dwa produkty. Jeden przyszedł do mnie w ostatnim czasie i od razu wpadł do moich ulubieńców. I jest to pomada od Glam Shopu do brwi. Akurat ja mam odcień brunetka. Jest to bardzo fajna pomada, ponieważ ona jest dosyć taka rzadka. Naprawdę odrobina tego produktu wystarczy, żeby wykończyć brwi. Jest to zdecydowanie pomada, która ma rzadszą konsystencję, więc tutaj też trzeba będzie się pewnie z nią nauczyć pracować. Jeśli wcześniej używałyście na przykład pomady Anastazji czy też pomady Inglota, one są właśnie takie bardziej kremowe, natomiast ta jest trochę rzadsza, ale myślę, że to będzie na plus w takim dłuższym użytkowaniu, ponieważ będzie po prostu wolniej zastygać i starczy Wam po prostu na dłuższy czas. Wszystkie kolory są bardzo piękne do wykorzystania. Powiem Wam, że jeśli chodzi o Glam Shop, to tych produktów do brwi było całkiem sporo, natomiast takie moje zdecydowanie dwa topi, które mogę polecić, które u mnie się sprawdzają i z którymi ja lubię pracować, to są właśnie cienie do brwi, które polecam Wam już od dłuższego czasu, naprawdę z nich korzystam. I teraz do tych ulubieńców zdecydowanie wpadła pomada. Inne produkty jakoś niespecjalnie przypadły mi do gustu, ale tutaj to tak naprawdę jest kwestia indywidualna, kto lubi po prostu z czym pracować. Na pewno ja z tej pomady będę chętnie korzystać i serdecznie Wam polecam. I ostatnie produkty to będą akcesoria do makijażu i są to pędzle, przepraszam Was z góry, bo one są brudne, ja się przed chwilą nimi malowałam. Są to pędzle od Iryny Soroki. W zestawie jest 12 sztuk, reszta się u mnie suszy, więc już nie chciałam ich tutaj mieszać z tymi brudnymi. Powiem Wam, że jest to absolutnie zestaw, który jest do wykorzystania w całości. Ja od dłuższego czasu przestałam kupować całe zestawy pędzli, ponieważ zawsze coś w tych zestawach było takiego, co po prostu mi się nie spodobało. Nie każdy pędzel był dla mnie do wykorzystania, a ten zestaw tak naprawdę w całości świetnie mi się sprawdza i ze wszystkich pędzli z chęcią korzystam. Zestaw ogólnie kosztuje bez promocji około 700 zł, ja kupiłam go chyba za 600 zł. Był to mój taki prezent urodzinowy i kupiłam je sobie w październiku, więc po dłuższym czasie użytkowania jestem w stanie Wam powiedzieć, że naprawdę polecam ten zestaw. W styczniu były to moje ulubione pędzle do makijażu i najchętniej z nich korzystałam. Rozważam zakup drugiego zestawu, tak żeby już pracować z tymi pędzlami na klientkach. Ten zestaw kupiłam głównie dla siebie, więc jeszcze na klientkach ich nie używałam, ale właśnie myślę, że jeśli nawet nie cały zestaw, to z chęcią kupię sobie kilka pędzli, takich, żeby mieć po prostu więcej sztuk do wykorzystania na klientkach. Już Wam mówię, które modele zdecydowanie są takimi, które na pewno warto mieć. Są to 4 pędzelki, te, które trzymam tutaj. Jest to przede wszystkim pędzel 12K.
Ten pędzel nadaje się świetnie do pudrowania twarzy, do konturowania twarzy i nie jest wcale taki drogi, bo kosztuje chyba 71 zł, więc jak na naturalne włosie, na taką jakość jest naprawdę bardzo fajna cena. Drugi pędzel jest to pędzel do rozświetlacza i jest to zdecydowanie mój ulubieniec. Jest to włókno kukurydzy, więc nowość na rynku. Wcześniej taki pędzel widziałam tylko u jednej rosyjskiej wizażystki, więc cieszę się, że mamy taki pędzel tutaj u nas na polskim rynku dostępny. Ten pędzel kosztuje około 40 zł, nie pamiętam właśnie czy 41 czy 49. Nie chcę Was wprowadzać w błąd. Jest to świetny model i bardzo serdecznie Wam polecam do rozświetlacza model 4C. Kolejny mój ulubieniec do mokrych produktów jest to pędzel 11T z Taklonu i ostatni bardzo drobniutki, taki z naturalnego włosia 10K, bardzo taki malutki, precyzyjny, do dolnej powieki świetny, więc są to zdecydowanie moje cztery ulubione modele. Natomiast tak jak wspomniałam, według mnie cały zestaw wyjątkowo akurat jest do wykorzystania. Przypomnę jeszcze, są to pędzle Soroka Makeup. Pędzle te można kupić tylko i wyłącznie na Instagramie. To by było na tyle, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie koniecznie znać, czy macie któryś z tych produktów, jak Wam się sprawdzają. I tradycyjnie oczywiście czekam na Waszych ulubieńców w komentarzach. Piszcie, bo czasem też kupuję coś z Waszego polecenia, żeby to przetestować, także jestem bardzo, bardzo ciekawa. Czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!